Poznajmy od kuchni szybką kolej miejską. Jak często taki przegląd pociągu ma miejsce?
To u nas raz na tydzień.
To jest myjnia, która mierzy około 120 metrów długości.
Co robi traktor na kolei?
Wykorzystywany jest do przestawiania składów, nad którymi nie ma sieci trakcyjnej.
Pociąg sprawdzony i umyty, można ruszać w trasę. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Do Warszawy Zachodniej. Tak. Jak ścieżka? Korki są?
Możemy się rozbiegnąć do 130 na godzinę. Zadaję 100%.
No to gazu.
332 tony w parę sekund.
Grill albo coś się pali.
Chciałem zgłosić panu jakiś pożar przed przystankiem Toruńska, Warszawa Toruńska.
W każdej chwili coś się może wydarzyć.
Cały czas trzeba mieć oczy dookoła głowy.
Tak.
No właśnie, wydawałoby się, że jest o jedną rzecz prościej niż w samochodzie, nie ma kierownicy.
Nie, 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 to się tylko tak z boku wygląda, że tylko wajcha do przodu i heja, jedziemy.
Bartosz Kańtoch, SK.